Początek 1944 roku. Nazistowskie Niemcy. W wyniku alianckich nalotów bombowych produkcja samolotów myśliwskich w niemieckich fabrykach spadła aż o 2/3. Aby zmniejszyć szkodliwość alianckich bombardowań, Ministerstwo Uzbrojenia i Produkcji Wojennej Rzeszy pod kierownictwem Alberta Speera i SS postanawia przyspieszyć budowę ogromnych podziemnych fabryk, aby przenieść tam produkcję. Nowe betonowe bunkry mają zostać zbudowane poprzez wykorzystanie więźniów obozów koncentracyjnych, ponieważ istniejące podziemia, takie jak jaskinie i kopalnie, nie nadają się do produkcji fabrycznej. W 1944 i 1945 roku w całej III Rzeszy powstają setki podobozów połączonych z głównymi obozami koncentracyjnymi, w których więźniowie są zmuszani do drążenia zboczy gór lub jaskiń w celu stworzenia ogromnych systemów tuneli i fabryk, w których opracowywana i budowana będzie nowa broń, taka jak zdalnie sterowane rakiety przeciwlotnicze lub bombowiec strategiczny, który byłby w stanie uderzyć na Stany Zjednoczone z Niemiec. Jednym z takich obozów jest Ebensee, który będzie działał przez 1,5 roku i pochłonie życie co najmniej 8200 osób, 1/3 przetrzymywanych tam więźniów. Będą oni poddawani brutalnemu traktowaniu, torturom i głodowi. Jednak po wyzwoleniu obozu uwolnieni więźniowie dokonają niezwykle dotkliwej zemsty za wyrządzone im okrucieństwa. W latach 1940-1945 władze SS utworzyły prawie 50 podobozów w systemie obozu koncentracyjnego Mauthausen. Podobozy te znajdowały się zazwyczaj w pobliżu fabryk, kamieniołomów i kopalń, w których funkcjonariusze SS, odpowiedzialni za przydział siły roboczej, umieszczali więźniów przeniesionych z głównego obozu Mauthausen w Górnej Austrii. Jednym z najważniejszych podobozów był Ebensee o kryptonimie Cement, który znajdował się w bezpośrednim sąsiedztwie miasta Ebensee, również w Górnej Austrii. Wraz z podobozem Mauthausen w Gusen, Ebensee, założony 18 listopada 1943 roku, należał do najsurowszych obozów koncentracyjnych, jakie kiedykolwiek zbudowano. Większość więźniów Ebensee została przeniesiona z obozu koncentracyjnego Mauthausen, a pierwszy duży transport składający się z 1000 więźniów z Mauthausen przybył do Ebensee 19 listopada 1943 roku, dzień po założeniu obozu. Nie było prawie żadnego miejsca, które chroniłoby pierwszą partię więźniów przed mroźną austriacką zimą, a liczba ofiar śmiertelnych stale rosła.
Ciała układano w stosy, a co 3-4 dni przewożono je do Mauthausen w celu spalenia, ponieważ Ebensee nie posiadało jeszcze własnego krematorium. Zmarłych gromadzono również w nielicznych barakach, a smród zwłok, chorób, flegmy, moczu i kału był nie do zniesienia. W połowie 1944 roku Ebensee miało już własne krematorium z ogromnym pojedynczym kominem, który wznosił się wysoko w powietrze. Wybudowano również inne budynki. W jednym z nich, bloku 23, ci, którzy już zmarli oraz ledwo żywi więźniowie, byli układani w wielkie stosy. Gdy obóz był w pełni rozwinięty, na gołej podłodze mogło leżeć nawet 600 więźniów. Rekordowa liczba 80 ciał została usunięta z samego bloku 23 jednego dnia w kwietniu 1945 roku. Głównym celem Ebensee było zapewnienie niewolniczej siły roboczej do budowania ogromnych tuneli w górach, wewnątrz których znajdować się miały zabezpieczone przed bombardowaniami zakłady zbrojeniowe, a także miejsce rozwoju projektów nazwanych Wasserfall, to jest wodospad, oraz Amerika Bomber. Podczas gdy Wasserfall zakładał stworzenie przeciwlotniczej rakiety kierowanej Ziemia-Powietrze, projekt Amerika Bomber był inicjatywą niemieckiego Ministerstwa Lotnictwa, mającą na celu stworzenie strategicznego bombowca dalekiego zasięgu dla Luftwaffe, niemieckich sił powietrznych, który byłby w stanie uderzyć w Stany Zjednoczone, a konkretnie w Nowy Jork z Niemiec, pokonując łącznie dystans około 12 tysięcy kilometrów. Oba projekty nie zostały ukończone. W systemie tunelowym A planowano rozpocząć produkcję przekładni czołgowych, jednak projekt ten został zastąpiony budową podziemnej rafinerii, ponieważ produkcja paliw stała się priorytetem. Destylacja ropy naftowej w systemie tuneli A, który przed zakończeniem wojny był prawie ukończony, rozpoczęła się w lutym 1945 roku. W systemie tuneli B, który pod koniec wojny był ukończony w 60%, trwała produkcja łożysk kulkowych. Na początku maja 1944 roku w podobozie Ebensee przetrzymywano 5000 więźniów. Liczba ta do końca roku wzrosła do ponad 9000. Największa liczba więźniów przebywających w tym samym czasie wynosiła 18 509 osób i odnotowano ją 23 kwietnia 1945 roku. W tym czasie przeludnienie w Ebensee było tak duże, że dziennie umierało więcej więźniów niż było w stanie obsłużyć krematorium. W kwietniu 1945 roku w Ebensee z 16 tysięcy więźniów zginęło 4547.
Łącznie w Ebensee przetrzymywano około 27 tysięcy więźniów. Warunki życia w Ebensee były gorsze niż w większości innych podobozów. Obóz był otoczony ogrodzeniem z drutu kolczastego, małymi wieżami z karabinami maszynowymi i barakami dla SS. Nowi więźniowie byli czasami poddawani dwutygodniowej kwarantannie, aby złamać ich zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Więźniowie nosili drewniane chodaki, a gdy te się rozpadły, musieli chodzić boso, ponieważ nie było wystarczającej ilości butów. Było to szczególnie uciążliwe podczas długiej zimy, od listopada 1943 roku do czerwca 1944 roku, kiedy ostatnie resztki śniegu dopiero znikały, a więźniowie czasami musieli pozostawać boso. Poza tym więźniowie nie mieli odpowiedniej odzieży. Baraki nie były ogrzewane, nie było łaźni, w obozie panowały wszy, a opiłki z sienników powodowały cierpienie więźniów. Praca we wspomnianych tunelach była zarządzana przez nadzorców często jako środek represyjny. Więźniowie pracowali na 11-godzinnych zmianach, chyba że pracowali w tunelach, wtedy pracowali na jednej z trzech 8-godzinnych zmian. Racje żywnościowe były niewystarczające, przy średniej dziennej wartości około 700 kilokalorii. Posiłki składały się z pół litra kawy na śniadanie, 3/4 litra gorącej wody z obierkami ziemniaczanymi na obiad i 150 gramów chleba z wodą na kolację. Więźniowie byli zawsze głodni, a około 1/3 z nich stale znajdowała się na skraju śmierci głodowej. Ci, którzy pracowali na terenie obozu i byli przydzielani na przykład do zadań administracyjnych, nie musieli tak ciężko pracować jak ci przydzieleni do pracy poza obozem. Do nadzorowania budowy tuneli zatrudniono wiele firm, które dostarczały pracowników cywilnych. Każdy z tych pracowników nadzorował pracę kilku więźniów. Aby zadowolić firmy i zapewnić im wymaganą liczbę robotników, SS starało się dostarczać więźniów nawet jeśli byli oni skrajnie wyczerpani lub umierający. Żołnierze SS i wyznaczeni funkcjonariusze więzienni, zwani Kapo, również nadzorowali więźniów z różnym stopniem brutalności. Kiedy do obozu przybywali nowi więźniowie, doświadczeni więźniowie szybko informowali ich, że istnieje tylko jeden sposób na opuszczenie obozu – przez komin krematorium. W Ebensee wyróżnić można było kilka grup więźniów, takich jak jeńcy wojenni, więźniowie polityczni, kryminaliści, a także Romowie i Sinti. W Ebensee przebywali więźniowie 20 różnych narodowości, w tym Polacy, Rosjanie, Węgrzy, Włosi i Hiszpanie.
Śmiertelność włoskich więźniów w Ebensee wynosiła 53%. Powodem było to, że po upadku Mussoliniego w 1943 roku Włosi zostali uznani za zdrajców zarówno przez swoich komunistycznych i faszystowskich współwięźniów, jak i narodowych socjalistów. Z 955 włoskich więźniów zmarło 512. Najniższy wskaźnik śmiertelności, wynoszący 0,9%, dotyczył więźniów hiszpańskich. Pierwsi Żydzi przybyli do Ebensee na początku czerwca 1944 roku i stanowili około 1/3 więźniów. Byli oni poddawani wyjątkowo okrutnemu traktowaniu, w wyniku czego ich śmiertelność wynosiła prawie 40%. Znacznie więcej niż w przypadku większości pozostałej populacji obozu. Kiedy na przykład 3 marca 1945 roku ponad 2000 żydowskich więźniów przybyło z podobozu Wolfsberg w Gross-Rosen, komendant Ebensee Anton Ganz zmusił ich do pozostania na zewnątrz podczas śnieżnej pogody przez prawie 2 dni. Setki z nich zmarło z wycieńczenia spowodowanego transportem do obozu oraz z powodu ekspozycji. Pierwszym komendantem Ebensee był Georg Bachmayer, który przekształcił go w jeden z najbardziej diabolicznych obozów koncentracyjnych, jakie kiedykolwiek zbudowano. Jedną z ulubionych metod tortur było wiązanie więźniowi rąk z tyłu, dłonie obok siebie i kciuk do kciuka, a następnie zawieszanie ich na drzewie około 18 cm nad ziemią. Następnie Bachmayer wypuszczał swojego ulubionego psa, owczarka alzackiego zwanego Lord, aby zaatakował tak powieszonego więźnia, który następnie umierał powolną śmiercią w męczarniach. Bachmayer został zastąpiony na stanowisku przez Hauptsturmführera SS Alfonsa Bentele, a na początku 1944 roku nowym komendantem w Ebensee został Obersturmführer Otto Riemer. W okresie jego dowodzenia warunki jeszcze bardziej się pogorszyły. Codziennie osobiście bił, rozstrzeliwał i torturował więźniów. Otwarcie oferował dodatkowe papierosy i przepustki tym kapo, którzy odpowiadali za największą liczbę zgonów. Jeśli pod koniec dnia więzień funkcyjny nie miał wystarczającej liczby papierosów na koncie, Riemer strącał jego czapkę i wyrzucał ją w strefę zakazaną. Kiedy więzień szedł ją odzyskać, strzelano do niego. Riemer, podobnie jak Bachmayer, był wielkim miłośnikiem wina i kobiet. Często chodził na szalone imprezy alkoholowe z młodszymi członkami SS. Pewnego razu, 18 maja 1944 roku, wrócił do obozu po całonocnej pijackiej eskapadzie z 12 członkami swojego dowództwa SS.
Weszli do obozu, strzelając dziko z pistoletów i rycząc z radości, gdy spanikowani więźniowie uciekali im z drogi. W wyniku tego pokazu zginęło 15 więźniów. Po tym wydarzeniu Riemer został zdegradowany i przeniesiony do obozowej poczty w Gusen. Ostatnim komendantem Ebensee został Hauptsturmführer SS Anton Ganz. Kapo byli szczególnie okrutni. Dowódca bloku 19 czekał, aż jego więźniowie wrócą po całym dniu pracy, a następnie zmuszał ich do wykonywania wyczerpujących ćwiczeń fizycznych przez całą noc. Następnego ranka, po nieprzespanej nocy, mężczyźni byli zmuszani do kolejnego dnia pracy. Prawie wszyscy członkowie jego bloku umierali z wyczerpania w ciągu 10 dni. Dzięki temu systemowi eliminacji udawało mu się zabijać więźniów w najbardziej ekonomiczny sposób i był za to nagradzany. Kiedy zbudowano Wels, kolejny podobóz obozu koncentracyjnego Mauthausen, został on kierownikiem obozu. Gdy wojna dobiegała końca, masowa ewakuacja z innych obozów wywarła ogromną presję na kompleks Mauthausen, który pozostał ostatnim obozem na obszarze działania nazistów. 25 baraków Ebensee zostało zaprojektowanych tak, aby pomieścić po 100 więźniów w każdym. Ale w tym czasie niektóre z nich mieściły po 750 więźniów. Byli też więźniowie przetrzymywani w tunelach i pod gołym niebem. Krematorium nie było w stanie nadążyć za liczbą zgonów i nagie ciała leżały ułożone w stosy na zewnątrz bloków i samego krematorium. W ostatnich tygodniach wojny liczba zgonów przekraczała 350 dziennie. Komendant obozu Anton Ganz nakazał wykopanie dwóch potajemnych masowych grobów, aby pozbyć się 2167 zwłok. Ciała zostały wrzucone do wapna palonego, a wśród stosu widać było drgające stopy. Na początku maja 1945 roku wewnątrz obozu dało się usłyszeć strzelaninę w oddali, a wśród więźniów panowało przekonanie, że siły amerykańskie i brytyjskie są blisko. 5 maja komendant obozu Anton Ganz próbował nakłonić pozostałych więźniów do wejścia do jednego z górskich tuneli. Ci jednak odmówili i pozostali w swoich barakach, a personel obozowy opuścił obóz, pozostawiając jedynie starszych Niemców uzbrojonych w karabiny do pilnowania terenu. Kiedy więźniowie zorientowali się, że SS opuściło obóz, zabili 52 funkcjonariuszy obozowych, którzy współpracowali z SS przy tworzeniu hierarchii obozowej.
Wkrótce po wyzwoleniu amerykańskie oddziały odkryły, że tunel, do którego komendant Ebensee próbował zwabić pozostałych więźniów rzekomo w celu ich ochrony, był pełen materiałów wybuchowych. Odmawiając wejścia do tunelu, więźniowie uchronili się przed wysadzeniem w powietrze przez Niemców. Spośród 27 tysięcy więźniów przetrzymywanych w Ebensee, ponad 8200 więźniów zmarło przed wyzwoleniem, co daje 31% śmiertelność w podobozie Ebensee. Po wyzwoleniu amerykańskie oddziały zarekwirowały lokalną żywność i przygotowały zupę dla więźniów. Niektórzy z wyzwolonych umarli z powodu pęknięcia żołądka, ponieważ od tak dawna nie jedli stałych pokarmów. W sumie ponad 730 więźniów zmarło w ciągu kilku tygodni po wyzwoleniu w następstwie przebytego uwięzienia, a 1000 pozostało w szpitalach przez dłuższy czas. Ben Ferencz, główny oskarżyciel Armii Stanów Zjednoczonych w procesie Einsatzgruppen, który w maju 1945 roku brał udział w wyzwoleniu Ebensee i badał tamtejsze wydarzenia, wspominał następująco. Skierowałem grupę przechodzących Niemców, aby pomogli zakopać ciała więźniów rozrzucone po terenie obozu. Tam kilku więźniów złapało jednego ze strażników SS, gdy próbował uciec. Sądząc po gwałtowności ataku, mógł to być komendant obozu. Najpierw został bezlitośnie pobity. Następnie tłum przywiązał go do jednej z metalowych tac używanych do wsuwania ciał do krematorium. Tam powoli pieczono go żywcem, kilkakrotnie wkładając i wyjmując z pieca. Patrzyłem na to i nic nie zrobiłem. Nie było moim obowiązkiem powstrzymanie tego, nawet gdybym mógł i szczerze mówiąc nie byłem skłonny próbować. Ludzka brutalność w czasie wojny zdawała się nie mieć granic. Wróciłem do Monachium, by napisać moje raporty. Posłużą one jako podstawa do późniejszych oskarżeń o zbrodnie wojenne. Byłem wdzięczny, że wojna dobiegła końca. Nauczyłem się, że nigdy nie było i nigdy nie będzie wojny bez okrucieństw. Jedynym sposobem na zapobieżenie tak okrutnym zbrodniom było zapobieżenie samej wojnie. Za wszystkie ofiary obozu koncentracyjnego Ebensee było wylanych wiele łez. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.